W ostatnich dniach września można było wziąć udział w tegorocznej czwartej już edycji akcji hashtag sadziMY pod patronatem prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej. Na wielkie narodowe sadzenie drzew leśnicy przygotowali milion sadzonek. Gratisowe drzewka czekały na odbiór we wszystkich nadleśnictwach w Polsce, również w Dębicy, gdzie rozdawano sosnę zwyczajną. Swoją sadzonkę odebrał też starosta powiatu dębickiego.
Drzewa wiadomo, że są istotnym elementem ekosystemu i bardzo dobrze, że Lasy Państwowe, czterysta ponad nadleśnictw się w to włącza. Mam nadzieję, że szkoły te drzewa posadzą. Niektóre mają dużo terenu, gdzie mają miejsce. Mam nadzieję, że szkoła specjalna, a też tutaj, tutaj są dzieci ze szkoły specjalnej dzisiaj z nami, te drzewa posadzi. Także no, potrzeba takiej akcji. W Polsce jeszcze ciągle dużo więcej lasów się sadzi niż wycina i myślę, że jak się do tego wszyscy dołączymy i posadzimy milion drzew, to to tylko będzie z korzyścią dla środowiska i dla Polski, no i dla planety całej.
Akcja cieszy się ogromnym powodzeniem. Dzieci uwielbiają sadzić drzewa i cieszy również to, że młodzież dostrzega te aspekty proekologiczne i czasami nam dorosłym jest wstyd, że my tego nie dostrzegamy. Także to cieszy, że, że dzieci chcą się angażować właśnie w te sprawy ekologiczne.
Moim zdaniem warto. Dzięki temu jest dobra zabawa i robimy coś pożytecznego dla środowiska.
To jest e, symbol jakby natury. Dzięki temu możemy się też wiele nauczyć. Fajnie tak gdzieś zobaczyć tutaj, nie było tak nigdy okazji, zobaczyć tutaj nadleśnictwa w Dębicy, więc bardzo przyjemnie.
Jest to spotkanie integracyjne różnych środowisk. Każdy, każdy weźmie to przysłowiowe drzewko, posadzi je. O znaczeniu tego drzewa wiele mówić nie trzeba, bo, bo każdy jest świadom, szczególnie w tym okresie wysypu grzybów, grzybobrania. Ja myślę, że będzie to taka dodatkowa zachęta posadzić sobie to drzewko nawet na podwórku koło domu, czekać za kilka, kilkanaście lat, kiedy zacznie ono mikoryzować i zaczną nam na podwórku rosnąć grzyby.